Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Izaka. I dzisiaj sobie zagramy nie challenge'a, Daily Runa. Także co, no lecimy po prostu. Zobaczymy, co to będzie z ranik. Czy będzie fajny, czy nie. Ja tu sobie mikrofonik poprawię. No i lecimy. Tu widzę, muszę matkę ujebać. O, zobaczymy, nie? Jak to pójdzie, no bo muszę jakieś w miarę dobre itemki dostać i będzie bardzo dobrze. Kluczyk. A, zużyjemy tutaj tego. Myślę nieco szybciej tego rana. Ten pokój sobie przejść, bo to jest sporo tych ziomków do bicia. A shop? I czy ja chcę iść do sklepu? Pytanie. Nie, no chyba nie ma co. No, na razie nie. Okej. Sobie zbierzmy. I jeszcze sobie pójdziemy na treasura. A czemu by nie? I czy tu może być ten? Sekretny? No może być sekretny. Dobra, pyk. Ale nie ma. Not this time. Dobra. Cyk, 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 cyk. O kurde. Dobra. No sobie gówno rozwalam przy okazji, bo czemu by nie. Już? No kurde, kolego. Dobra, dostałem kurde dużo serduszek, ale ja nie potrzebuję tych serduszek. Co za item? Okej, może być. Mass poison. Przyda się na clearowanie pokoi. No. I o to chodzi. Mamy 5 monet i też kurwa mamy kamienia. Dobra, to idziemy po prostu w takim razie na sklep, zobaczmy, czy jest tam bomba może. I kurwa, no i nie wiem, czy bombę kupować, czy soula jak będzie. W sumie. Albo nie, może zróbmy najpierw tak, że pójdziemy do bossa. I zobaczmy, co po prostu boss mi da. To jest jeden z kurwa najbardziej... No, tragiczny wariant, no właśnie, tragiczny wariant. Lepiej zamknę mordę.
Okej, no style może być. Dobra. No to idziemy do sklepu, pyk. Co my tu mamy? Dobra, nie wiem, co robi w sumie żaden z tych itemów. Bo to jest damage up, albo nie, ale nieważne, wezmę bombę po prostu. Więc nie będę brał tej karty. Jak nie wiem, co robi, więc no, idziemy po prostu dalej. No, rozwalimy sobie kamyszka. Okej, może być. Przyda się, Tears Upik zawsze. No, to lecimy dalej. No, fajnie by jakiegoś Angela sobie zdobyć. Czy będzie szansa? Zawsze szansa jest, ale czy to się uda, to już jest nie wiadomo sprawa. No i tutaj, ale przynajmniej dzięki temu Mass Poisonowi będę w miarę szybko te pokoje robił. Czyścił. Okej, tu muszę dwie bomby wykorzystać, by zdobyć temat, dobra. Piguły nie biorę. I czy ja chcę iść od razu na bossa? A dawaj, kurwa, na bossa od razu idziemy. Ale akurat taki boss, który nie jest jakiś pojebany. O ja pierdolę, coś mówiłem? A, 7 monet, wow. Ja pierdolę same zwykłe monety, no co za kurwa gówno. Dobra. Nie będę tutaj pod planetarium szedł. Bo po prostu wiesz, no szans wolę, bo nie będę aż tyle pokoi. Chociaż w sumie nie no, tyle samo będę miał pokoi co zwykle, ale kurwa no właśnie, czy ja chcę iść pod planetarium? No tak nie, no chyba nie, jebać planetarium. Wolę po prostu kurwa ten itemkę jakoś zgarnąć. No tak sobie ogarniałem po prostu tutaj. Jakiś fajny itemas, potencjalnie.
Okej, no dobra. Więc jest jakoś bardzo chcę. No ale trudno, dobra, co my tu mamy? Gówno, dobra, to ja chyba sobie w takim razie otworzę to. Zajebiście. I tam jest sakiewka. Super. Dobra. I po prostu idziemy dalej, no. Nie będę tej bomby wydawał. Na lepszą okazję zostawię ją. Potencjalną. No, bo tutaj nie mogę. Nie wysadzę tego. No. Bo trzeba dwie bomby mieć niestety. Dobra. To idziemy teraz tu. Pigu też nie biorę, bo jebać. O i kolejna bomba, zajebiście. No i mamy treasure od razu. Także bardzo fajnie. Okej. Miły itemek. Jeszcze przyjacielskie kubki mi się tutaj respią. Nice. Ta bomba i klucz. Czy ja chcę to wydać? Zobaczymy. Nie, no najpierw do sklepu pójdę. Okej, Lakapa dostałem. Mamy Soula. I kurwa lepsze karty. I jeszcze pomyślę, co tu wziąć. I idziemy najpierw na bossa. Let's go. Cholera. O, jest, patrz na to, kamyszek. Ale ten kamyszek niestety mi dał tylko i wyłącznie. Uuu. Dobra, dobra. O kurwa, przeżyłem. To bez otrzymania hitka, nice. A to chyba kasy mi nie starczy niestety. Chociaż starczy mi, dobra. Co my tu mamy? Gówno. To idziemy tutaj jeszcze, zobaczmy, co jest. I w sumie otworzę, a chuj.
O, no i secret tu jest, nice. Także mamy też przy okazji kursa. O, tam jest kurs. Także to mi się podoba. I co my tu mamy? Mamy... Ja to chyba wszystko wysadzę, tak szczerze. Tutaj jedne bomby, żeby wybuchły. Tutaj przejście. Zajebiście. To pyk bomba. Pyk bomba. Pyk full kasy. Bardzo mi się to podoba. O cię chuj. Dobrze. Ty, ja chyba nie wiem, czy chcę patrzeć, kurwa, co ten item robi. Ta sakiewka jakaś. Nie pamiętam, nie wiem w sumie, czy ją kiedykolwiek widziałem. A jak mam tyle kasy, to może bym wydał. Chociaż nie, dobra, jebać to. Wolę te. Wolę lepsze karty. I soula. Także pyk. Hierofant. O chopie, 3K. Kurwa, what the fuck. Run został w tym momencie. Jeszcze sobie jebnę tej bombę. Rozjebany. Jeszcze tylko dostanę jakiegoś dobrego Angelika. I będzie totalny luks, nie? Tak, żeby trochę damage'a jeszcze dołożyć. No patrz ty na to, no ja pierdolę, ale tej zadyma się dzieje. Rozpierdol totalny. Idziemy na arcade'a. I wydam swojego całego, całe serduszko. Ponieważ to jest tak, że parę hitów dostanę nawet kurwa z tego. Dostanę tego, jakiegoś nowego <clears throat> familiara. Dawaj, tu może być chyba sekretny pokój. I aktualnie, no i był, jak widać. Nice. I mam 15 monet też, więc będę mógł sobie kupić itema w sklepie. I czy ja kurwa słyszę fajerwerki u siebie? To aż muszę zamknąć. Ja pierdolę, no. Sylwestra jeszcze nie ma, już ktoś napierdala fajerwerkami. Okej.
Nice. Money Talks. Nie wiem, co to robi. Albo w sumie zobaczę, co to robi. A co mi szkodzi. Keeper's Bargain. Se wpiszę. Większa szansa. Aha. Dobra, nie wiem. A wiesz co, to spróbuję po prostu wyjebać. No, kontrolem. Bo to chyba tak działa, że... Aha. Że itemy, że to, co po prostu może mi kosztować HP, to w sumie nie no, weźmy to jednak. To jest szansa, że to będzie pieniądze. Chociaż nie, jebać to. Bo ja mam dwa serduszka, których tak zbytnio nie potrzebuję. To sobie je zostawię. Kurwa, nie wiem, się w Azazela zamieniam. Ja pierdolę. Idziemy się jeszcze raz hitnąć zaraz. No a teraz idziemy. Nie wiem, co robi dusza Azazela. To se w sumie też napiszę, a co mi kurwa szkodzi. Żeby użyć tego, jak będzie fajnie. Soul of Azazel, nic mi nie wyskakuje, no. Kurwa, jakiś mega blast. Dobra, nie wiem, co to znaczy, ale użyjemy sobie na bossie teraz. I chyba te hity, kurwa, które robię z tej maszyny, chyba się nie liczą do tych hitów, co mi zrespią tego familiara. A pierdolę to. Kurwa, też dropłem, ty. Wszystko dropię, lol. Dobra, to idziemy w takim razie na sklepika. Speedrun. Nice. I co? Kupujemy PHD. Coś nie tak. Kupujemy Soula.
Dobra, idziemy znowu na tą maszynę, bo kurwa mogę. I mam taką ochotę. Także ram, pam. Ty, co jest? No i patrzcie, mam nowego zioma. Warto było sobie dać spuścić w pierdol. Czarne serduszko, niestety, ale... Kurwa, what? Okej. Okay. Taki se ten ziomek, ale dobra, nie? Lepiej mieć niż nie mieć. Tak w dużym skrócie powiem. I chyba jestem w takim momencie rana, że kurwa naprawdę już... Nawet ja mogę po prostu zapierdalać. No. A, to jak ja trochę rozjebałem się. O, i to sobie wezmę akurat. Dobra, no to zawsze co robi. O kurwa, dobra. I czy ja straciłem przez to, kurwa, tego? Ja chyba straciłem, nie wiem, czy Angela widziałem. What the fuck? Nie wiem, co to robi. A speed upa se wezmę. Dobra, nie wiem, czy tu Angel był. Chyba był. Dobra, ja pierdolę, ty, pojebane. A bierzemy to. I kurwa, kurczę, nie mam tego. Kluczywka, lakapik, no i to bierzemy. A i tyle bomb. Tak mało kluczy. Cyk, cyk, cyk. Bardzo miły item. Co tu mamy? Ja potrzebuję trzech kluczy.
Oczywiście. A pierdolę, no oczywiście. Ty. Tu jest kurwa X. No ja pierdolę, no what the fuck. Co jest? Ile ja hajsu dostaję? Nie wiem, czy to przez kapa. Ale no kurde, pojebane. A, bierzemy serduszko. No i lecimy dalej, no. Karta, której nie mogę wziąć, bo nie mam kurde klucza. No jasny gwint. Takie fajne rzeczy pewnie tam są. A ja ich nie mogę zdobyć. No i dwa hosty jeszcze przyszły, dobra. A to są depsy 1, tak. Dobra, to sobie po prostu teraz idziemy na bossa. Tak. Tak. Idziemy na bossa. Angela sobie ogarniemy. I kurwa tyle w temacie. Okej, kuleczka. Holy Grail. Dobra, <laughs> nie. Jak mam latanie, to fajnie, fajnie. To w sumie mogę przelecić. To być to. To mi daje serduszko. Dobrze. Nie wiem, to w sumie jest niepotrzebne. Dobra, idziemy kurwa już po prostu na matkę i chuj. Tak szczerze, nie ma co. Ja i tak mam dojebany w cholerę build. Więc raczej po prostu to łażenie i próbowanie min-maxowania runa nie będzie konieczne. No także po prostu idę i zobaczymy, co to będzie. No, tutaj monetkowa ta, no w sumie rozwalę, bo mi kurde. No nic mi nie szkodzi. Mam w cholerę bomb, więc sobie mogę to na chillku zrobić. Mimo iż mam w cholerę hajsu. Balls of Steel. Kurwa, broken, broken run, absolutnie broken. No, mogę pójść na kursa, nie? I pójdziemy na tego kursa, bo kurwa mogę. A pierdolę, nie? Tak zostać strollowany przez gierkę.
Nice. Bomba. No to jeden tu bomb, że będzie klucz w tej sakiewce. Jest. Śmierć. Tu jedną bombę mogę. I otwieramy tego treasura. Co my tu mamy? Trail of Tears. Ok, ok, ok. Tutaj jedną bombę, bo mam w chuj bomb. Mogę sprawdzić, czy czasem nie ma tego pokoju sekretnego. Ja pierdolę. Dobra, mamy klucze i to jest najważniejsze. Możemy sobie pójść do sklepu. Także mi to się podoba. Jebać. Nie no, wolę to. Chociaż. A to nie ma znaczenia. I tak mam zajebisty run. I tak tą matkę teraz upierdolę. Więc tutaj nie muszę naprawdę się martwić o to. Czy ta lepsza, ta bateryjka, czy lepszy nie jest czasem po prostu ten Fatal Protection. Także cyk. Nie otwieram tego, bo nie wiem, bo kurwa Pandora's Box. Generalnie. What the fuck. No, puszka Pandory mitologii greckiej miała w chuj złych rzeczy w sobie. Jedyne, co miała dobre, to nadzieję. Ale no właśnie. Czy to jest tak, że kurwa dostanę akurat nadzieję, tą dobrą część? Nie wiadomo. Ja nie wiem i też mi się nie chce sprawdzać, bo to jest zbyt dobry run, by się w takie rzeczy bawić. Tu mamy w chuj HP. Niepotrzebne mi to jest, ale i tak sobie to odpalę. Idziemy na bossa. Na Matulę. Matula się żegna z życiem. Ja pierdolę, ty. No patrz kurwa na to, nie? No, także run pokonany. Zajebisty to był run.
W chuj rzeczy zrobiłem, jestem 1248. Okok. Ten run generalnie... No! Nie był do... W sumie nie, nagrywam tak o 22. Więc no. A on był dostępny o 23? Nie, co ja pierdolę, o 9. Byłby, no dobra. Także no, trochę już czasu on sobie tutaj pobył. Trochę sobie ludzi porobiło tego rana. No ale dobrze. Także to było już na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za uwagę. Jak ci się podobało, rzuć łapę w górę, zostać suba, jak chcesz być na bieżąco i masz jakiś fajny komentarz napisać. No i to, no i co, no i to tyle. Także papa i elo.